Cześć, ja jestem LuKK, a przed wami szósty odcinek z Farming Simulator 22. Pracownik ruszył już na polu, dalej kosi, a ja muszę wrócić na ziemię. Ale zanim wrócę na ziemię, to tylko włączyłem sobie chudy. Okej, pracownik kosi na polu 38, a my dzisiaj robimy kolejne zakupy. No trochę tak boli kieszeń, ale robimy zakupy, bo potrzebujemy kolejne maszyny, czyli prasy. Bym kupił przyczepy samozbierające, ale po prostu sobie kupimy prasę. Teraz nie wiem, czy tą kupić, czy tą kupić. Ta potrzebuje więcej mocy. Aha, ta robi kwadratowe belki, a ta robi okrągłe belki. I kwadratowe byłyby może by lepsze. I bym sprawdził sobie tą prasę, ale nie jestem pewny, czy to będzie miało jakikolwiek sens. A tutaj mamy taką różnicę beli, ale wybiorę sobie tą prasę. Kup. I tutaj coś więcej mogę? Raczej nie. Ok. Prasa zakupiona. I teraz ile ona tutaj potrzebuje metrów mocy? Koni mechanicznych potrzebuje 100. A moje ciągniki, no ten już jest słaby. Ten 200 koni mechanicznych, a ten 150, czyli 6, 7, 13. Ok. Gdzie on jest? To jest ten Zetor? Nie. 6, 6, 7, 13. To on jest tutaj gdzieś. To nie jest on, to jest ten. 6, 7, 13. Ok, czyli tą maszyną musimy podjechać do sklepu po praskę i będziemy dzisiaj pracować siano. Siano, słomę. Czemu ciągle o tym zapominam? Muszę sobie trochę tak ściszyć. Słuchawki pomniałem za głośno. Teraz nie wiem, czy siano, czy słomę. Siano to jest chyba trawa, słoma to jest od zboża. Ciężko sobie to zapamiętać. Naprawdę ciężko. Okej, dobra, jadę po tą pracę i będziemy za chwilę pracować. Pracownik sobie tam kosi.
A w zeszłym odcinku rozpoczęliśmy właśnie żniwa i zabrałem pierwsze kontrakty i właśnie ten kontrakt jeden jeszcze został z koszeniem trawy. Ja jego do końca nie zrobiłem, a ten tutaj jest. Okej. Daleko masz? Daleko nie masz. Dobra, na razie niech sobie tutaj stoi. Ten będzie miał kombajn za chwilę zbiornik do opróżnienia. Ale ja jadę po tą prasę, bo kolejne zakupy zrobiłem. I muszę się pilnować teraz z wydatkami, bo już mi zostało tylko 380 tysięcy euro. A to nie jest za dobrze, bo kwota w portfelu się pomniejsza. Albo inaczej mogę powiedzieć, portfel się pomniejsza, a nie powiększa. Już? Dobra, mamy. No to jedziemy pracować. Przypominam o zostawieniu kciuka w górę, o komentarzu waszym. Chętnie lubię czytać komentarze. Chętnie lubię czytać komentarze. Dziwnie brzmi, ale tak, chętnie i lubię czytać. No i oczywiście, jak nie obserwujecie, to zapraszam do obserwowania kanału, czyli do subskrypcji. Ej, gdzie tak daleko? No dobra, niechaj będzie to tutaj. Chciałem trochę pograć poza odcinkiem, no ale tak stwierdziłem, że mogę jeszcze z wami tutaj parę rzeczy porobić. I dlaczego mi tutaj to się tak zacięło? No okej. Czasami są takie lagi i zacinki graficzne, bo nawet jak ktoś by był ciekawy, to teraz aktualnie jak nagrywam, no to przy odpaleniu najmocniejszych obrotach gry, czyli najlepsze ustawienia jakie mam zrobione, plus nagrywanie i granie, to wam powiem tak, procesor ma zużycie około 20%, a jeśli chodzi o pamięć RAM, to jest zużycie około ile? 30% prawie. No to akurat tutaj jest wielka różnica i komputer w ogóle tego obciążenia nie czuje. Rozładuj prasę Y, ok. A to jeszcze mi jedną belę sobie tutaj zrobię i potem zobaczymy z tym kontraktem. Albo najpierw opróżnię kombajn, żebym mógł dalej kosić. Tutaj są to omijaki, ale ja sobie to zoram, bo pewnie będzie trzeba to zorać. Ale najpierw sprasuję sobie te belki. Moim ulubionym zajęciem Kiedyś było prasowanie bel oraz koszenie trawy. No to było moje najlepsze takie ulubione zajęcie. No ale non stop robienie ciągle tego samego, no to mi się trochę to tak znudziło, więc też trzeba czasami porobić coś innego. Dobra. Mam nadzieję, że belki nie zlecą. Dobra, to jest przedmowy tutaj sobie stać. Ciebie muszę zwolnić jak na razie. Tutaj z zetorkiem podjechać. Przyczepa jest prawie pełna, więc najpierw ją opróżnię. Kurczę, ale ten czas leci. Już mamy około tak plus minus 7 minuta odcinka. To my dzisiaj tak dużo nie zdążymy zrobić. Trochę będę musiał chyba porobić tak poza odcinkiem, aby co odcinek nie robić tego samego. No ale nie robiliśmy jeszcze, na przykład nie wysypywaliśmy zboża do silosa, nie prasowałem. No koszenie już było w szóstym odcinku. Piątym, przepraszam, bo to jest szósty odcinek. Bo tych odcinków robi się już coraz więcej, no to ja mogę już teraz się tylko pomylić. I nic więcej. Dobra, w międzyczasie jak ten będzie tutaj się opróżniał, to ja mogę do Fendta sobie wsiąść i już pojechać na tą łąkę. Więc kilka rzeczy naraz robię w międzyczasie, więc jak jedno się robi, to ja już jadę na drugą akcję, na kolejną po prostu. To jest druga, trzecia i czwarta akcja, więc robię to, co się da, aby tylko nie stać w miejscu. I to jest takie krzywe takie pole widzę. No dobra, to mi nie przeszkadza. Dobra, tu się rozkłada, tu się rozkłada. Bingo. No to co, mogę teraz tutaj chyba odpalić i tutaj jechać, ok. Oj, i tu, i tu. Dobra. Tak, i to jest moje ulubione zajęcie. No, wybaczcie mi widzowie, ale muszę. Muszę przynajmniej sobie ze 2-3 paski przejechać, bo kochałem zawsze w farmingu kosić trawę, bawić się właśnie z tym etapem. Fajnie, fajnie jest tak ogólnie. Ktoś mi kiedyś mówił, że farming jest nudny. No, jak non-stop grasz ciągle to samo, to może się znudzi, tak, ale jeśli parę godzin grasz w jedną grę, potem parę godzin grasz w kolejną grę, no to to w ogóle nie ma szans, że to się znudzi. No i proszę bardzo, i już trzeci pasek jadę.
No muszę poświęcić trochę czasu na tą trawę też. Uwielbiam to robić. Nie wiem, czy to jest gra i gospodarstwo wirtualne, ale w realu to wygląda inaczej, a jest na pewno trudniej w realu, a tu jest prościej. A czy pracownik może to za mnie porobić? Może. Ale nie. Ja to sam zrobię. Ja to chcę to sam zrobić. Tutaj też bym mógł pokosić to pole sam, ale jeden pracownik chociaż musi pracować. Jeden pracownik też nie zabiera. A jak będę miał już duże zapasy w silosie, to będę mógł spokojnie sprzedać zboża i na tym zarobię. Okej, to tak może być. Dobra. To ja dalej tutaj biorę się za zbieranie belek. Zbieranie belek, no zarobienie belek. Nie wiem, może tak z 3-4 belki jeszcze zrobię. I potem znowu trochę pokoszę. I znowu kombajn opróżnię. A może nawet trochę pokoszę. Więc od czasu do czasu coś nowego. W prawym górnym rogu widzicie, o której tutaj ten odcinek jest nagrywany, czyli 16 godzina. Ja dzisiaj byłem w mieście i nagrywam Instastory. Oczywiście zapraszam na Instagrama. I tak mówię, muszę zmontować odcinek. Przysiadam do komputera i chcę montować odcinek. No tak. Najpierw trzeba go nagrać, żeby go zmontować. I ja myślałem, że już mam nagrane farminga, a nie mam. Więc taka mała lipa. Ogólnie muszę się trochę bardziej teraz przyłożyć i przygotować, bo chciałbym, aby trzecia seria wystąpiła też na kanale. Vlogi to tam swoja, to tam inny temat w ogóle, ale jeśli chodzi o trzecią serię, to chcę, aby na kanale pojawiła się trzecia seria z gry Horror Sons of the Forest, więc mam nadzieję, że się pojawi i będzie systematycznie wszystko opublikowane. Żeby na to wszystko znaleźć czas, to trzeba kilka odcinków mieć do przodu nagrane, bo wiadomo, coś zawsze gdzieś wyskoczy i potem jest problem.
Jest problem, bo wtedy myślę, że nie ma odcinka nagranego, a jak nagrywać na siłę, no to lepiej wcale nie nagrywać, bo ja muszę czuć tą frajdę nagrywania. To tak nie może być, że ja po prostu przysiądę, nagrywam, ponagrywam. Nie, to tak nie może być. Dobra, rozpocznę sobie teraz tutaj zbieranie. Ile ja zrobiłem tych belek? Chciałem 5, a po 3, a chyba to jest moja czwarta belka. Bo to jedna już była zrobiona. Ogólnie chyba powiem tak. Mi się to niczego nie śpieszy. Powoli. Bo jak się będzie śpieszyć, to diabeł się będzie cieszyć. Taka rymowanka, nie wiem, czy o tym wiecie. Dobra, skoro ja zabiorę się teraz za koszenie. Albo nie, niech pracownik sobie tutaj kosi. Tą trawę trzeba też skosić. Dobra, to zajmijmy się tym kontraktem i polami. Bo wszystkiego sam nie ogarnę, a nie chcę jak na razie dwóch pracowników zatrudniać. Chociażbym mógł. Ale na razie nie. Na razie nie. Jak na razie na wszystko przyjdzie czas. Czy ja nie mam włączone przedniej kosiarki? Tak, nie miałem włączone przedniej kosiarki. Brawo ja. Po prostu prawo ja. Wszystko bym mógł robić. Zbierać, robić belki, kosić zboże, czyli owies, kosić trawę. Ale no, ewentualne wyjście jest takie, że wszystko po kolei i po trochę. Wszystkiego po trochę po prostu mogę robić. A dalej to się okaże. Czyli skoszę sobie na pewno tą trawę. Kolejne etapy kontraktu zrobię sobie poza odcinkiem. A jeśli chodzi o pracę na polu, no to być może jeszcze trochę tam popracujemy.
Zależy też, jak wyjdziemy z czasem, bo... A dobra, niech będzie tam to pole do zrobienia pracownikowi i jestem ciekawy, jak on to skosi. A ja w międzyczasie będę zbierał belki, bo głównie to miałem dzisiaj w planach, a roboty trochę jest. Więc raz na chiński czas może być... Chiński czas, no raz na jakiś czas może być pracownik kolejny zatrudniony. Czyli raz na 10 odcinków, czyli teraz szósty odcinek to 4 odcinki znowu i potem znowu będzie pracownik zatrudniony. Zrobię tą belkę teraz i ją wypuszczę. I za chwilę zobaczę, po jakiej cenie jest owies. I może w siódmym odcinku zrobiłbym sprzedaż zboża. Kilka przyjazdów mi jeszcze zostało. Ale sprawdźmy sobie ten rynek cały. Czyli tak, owies. Powiedzmy, że 1000, tak? Pokaż wahanie się cen. Owies. A my mamy teraz jaki miesiąc? Pokaż mi kalendarz. Lipiec. Czyli wahania ceny są najniższe. No to dobra. Skoro teraz mamy 1000, to zobaczymy, jaka będzie cena w grudniu. Czyli czekamy do grudnia i potem sprzedamy owies. Zobaczymy, jaka będzie cena. Więc z owiesem czekamy do grudnia. Jestem ciekawy, ile do tamtego czasu, do tamtego dnia będę stratny jeszcze kasy. Bo z 1,5 miliona już mam 380 tysięcy euro, no ale już ile tutaj maszyn zostało zakupione tak naprawdę, więc cały czas gospodarka się rozwija, a jeśli chodzi do tej obelki, to nie wiem, albo te belki sprzedam, albo po prostu te belki zostaną i już będą czekać na krowy, bo jak na razie tutaj innego wyjścia nie widzę. A zobaczymy, jak to będzie wszystko tutaj wyglądało.
Mam prawie pozbierane. Pozbierane, zrobione belki. Już nie brakuje. Ale muszę wam powiedzieć, i nikt nie lubi tego momentu w odcinkach. I też nawet się tak zdziwiłem, kiedy to zleciało. No ale już czas odcinka nam się pomału kończy, bo tak to 20-25 minut odcinki robię. Jeżeli chcecie dłuższe odcinki, to napiszcie w komentarzu albo dajcie mi znak jakiś typu łapka czy coś takiego. Okej. Zobaczymy, może będę robił dłuższe odcinki. A na ten czas określony, na tę chwilę obecną, ja się z wami będę żegnać, także albo coś porobię poza kamerą, tak samemu, albo ciąg dalszy i kontynuacja prac na gospodarstwie, jak i praca w kontrakcie na łące, na polu numer którym? Dwójce? No to może to będzie na kolejnym odcinku, a może trochę porobię teraz tak poza nagrywaniem. Zobaczymy. Czas pokaże. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawcie coś po sobie, jakiś ślad. Do zobaczenia.